Więc tak, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Pierwszym z Victoria trzy. Taka gra fajna, no. Nie znam, w ogóle nie rozumiem, o co chodzi w tej grze, ale zrobimy sobie Polskę, teraz zrobimy tak, zmień państwo. To jest jedyne, co umiem. Jedyne, co umiem, to jest właśnie to. Więc teraz możemy zrobić coś... Te- Aha, i to jest coś takiego. Dobra, wojsko. My chyba będziemy pod wojsko. Legiony. Legiony polskie. Dobra, niech będzie. Tutaj możemy... Nowy szlak. Okej. Dobra. To możemy... Armia, o! No. E, koszary. I guess możemy tu. Bo tu, tutaj nie. Armia. Ale poczekajcie, mam tutaj posunięcie dyplomatyczne. Na razie nic nie możemy. Działania regionalne, działania dyplomatyczne. Więc tak. No słabo, no słabo. Obszar Dniepru, jaki duży. Więc... Okej, możemy podbój obszaru. Jak jest Prusy Zachodnie. Hmm. Okej, wyzwolenie państwa. A nie Kraków. Posunięcie dyplomatyczne, początkowe cele wojenne. Okej. Okej. My tego chyba na ra- nie chcemy tego, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Obszar.
Więc jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. A najwięcej tego jest w, w Wielkopolsce. Więc no. Dobra, więc chyba posunięcie dyplomatyczne i obszar podboju. Cyk. Jak na razie coś takiego musimy zrobić, by teraz zrobić cyk. Więc teraz budynki. Koszary w całym państwie. Całym państwie. Wojsko, armia. No i już, żołnierze poborowi. Ile tego mamy? Mobilizacja. Werbowanie generała. Może. Na państwo. I do broni. Okej, mam nadzieję, że to wygramy. Choć nawet nie wiem jak. Tutaj można cokolwiek wygrać, ugrać. Poczekaj. Jesteśmy na czterdziestym pierwszym miejscu. Czyli my mamy plus dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem i cztery. Dziewię-, o nie! Mobilizuj wszystkich. O nie! No nie! No nie. Eee. Eee. Eee.
Okej. Chyba już pora na pokój. No, niestety. Ważmy pokój. Nie, ale serio? Jest aż tak źle? Mieliśmy za całą Polskę. No cóż. Bywa i tak. Hmm. No cóż. Więc pójdziemy pod logistykę. Nie spodziewałem się.